Nigdy nie sądziła, że w wieku 40 lat będzie szukać miłości w internecie. A jednak tu była, próbując rozszyfrować emoji od faceta, który mógłby być jej synem. Myślała, że randki online to szaleństwo w jej wieku. Ale kiedy dopasowała się z 22-latkiem, który kocha stare komputery tak samo jak ona, zrozumiała, że miłość nie zna granic, ani wiekowych, ani technologicznych. Może jeszcze wpadniesz na chwilę do mnie? Mateusz uniósł brew, ale na jego twarzy pojawił się ciepły uśmiech. Jeśli nie sprawię problemu, to z przyjemnością. Anna wpuściła Mateusza do mieszkania, a ich spojrzenia spotkały się na chwilę dłużej niż wcześniej. W jej oczach widniała mieszanka niepewności i pragnienia, podczas gdy Mateusz zdawał się przejmować kontrolę nad atmosferą, która gęstniała z każdą sekundą. Jesteś tak niesamowicie piękna, powiedział niskim, ochrypłym głosem, zbliżając się powoli. Ona odwzajemniła uśmiech, ale zanim zdążyła cokolwiek odpowiedzieć, jego dłonie znalazły się na jej talii. Były pewne, silne, jakby wiedziały dokładnie, czego chcą. Pociągnął ją bliżej, aż ich ciała zetknęły się, a różnica wysokości między nimi tylko podkreśliła intensywność chwili. Ich pierwsze pocałunki były głębokie i namiętne, jakby oboje desperacko pragnęli zaspokoić nagromadzone emocje. Mateusz przesunął dłonie na jej plecy, a potem na biodra, badając każdy centymetr jej kształtów. Anna poczuła jego siłę i pewność siebie, gdy przyciągnął ją jeszcze bliżej, a jej oddech stał się urywany. Czekaj, szepnęła, ale tylko po to, by złapać oddech. Mateusz uniósł ją delikatnie i poprowadził w stronę sypialni. Jego spojrzenie zdradzało, że dokładnie wie, co zamierza zrobić. W sypialni światło było przygaszone, tworząc intymną atmosferę. Mateusz zdjął swoją koszulę, odsłaniając muskularne, wyraźnie zarysowane ramiona i tors, który zdawał się stworzony do tego, by ją obejmować. Anna przez chwilę stała nieruchomo, chłonąc widok, zanim Mateusz podszedł i delikatnie zdjął pasek jej sukienki, odsłaniając delikatną linię jej obojczyka i ramion. Jesteś idealna, wyszeptał. Jego dłonie przesuwały się wolno, z wyczuciem badając miękkość jej skóry. Ich ciała zetknęły się, a Mateusz przejął inicjatywę, przesuwając ustami wzdłuż jej szyi, potem niżej, w stronę ramion i dekoltu. Anna poczuła, jak jej ciało reaguje, jak każde miejsce, którego dotykał, stawało się żywe, jakby nigdy wcześniej nie było odkrywane.
Gdy znalazł się nad nią, a jego ciało spoczęło obok jej, ciepło jego skóry było niemal przytłaczające. Jego dłonie, delikatne, ale jednocześnie pełne siły, przesunęły się po jej biodrach, przyciągając ją bliżej, aż ich oddechy zlały się w jedno. Mateusz pozwolił sobie na więcej, eksplorując jej ciało z uwagą, jakby chciał zapamiętać każdy jego szczegół. Jego usta badały miękkie linie jej skóry, podczas gdy jego dłonie podkreślały kształty, które dla niego były jak najpiękniejsze dzieło sztuki. Chcę więcej, wyszeptał, a jego głos brzmiał nisko i zmysłowo. Anna nie odpowiedziała słowami, tylko poprowadziła jego dłonie tam, gdzie chciała, by były. Ich ciała poruszały się w harmonii, odzwierciedlając namiętność, która narastała od ich pierwszego spotkania. A zaczęło się od tego, że Anna drżącymi palcami zakładała profil na aplikacji randkowej. Serce biło jej jak młot, a w głowie kłębiły się pytania. Co właściwie robiła? 40-letnia kobieta szukająca miłości w internecie, to wydawało się jej absurdalne. Ale po roku samotności, odkąd mąż zostawił ją dla młodszej kobiety, samotność zaczęła ją pożerać od środka. To Kasia z pracy nie dawała jej spokoju. Anka, spróbuj tych randek online. Co masz do stracenia? Powtarzała przy każdej okazji. W końcu Anna uległa. I tak znalazła się przed ekranem telefonu, czując się bardziej jak nastolatka przed pierwszą randką, niż jak kobieta z doświadczeniem życiowym. Przeglądała profile mężczyzn w swoim wieku. Większość wyglądała na zmęczonych życiem. Łysi, z brzuszkami, pozbawieni energii. Anna zaczynała tracić nadzieję, gdy nagle na ekranie pojawił się ktoś inny. Młody Bóg, pomyślała. Mógł mieć około 25 lat, wysportowany, z szerokim uśmiechem jak z reklamy pasty do zębów. Jednak to nie jego wygląd sprawił, że Anna zamarła. Na zdjęciu miał na sobie koszulkę z logo Commodore 64, symbol jej młodzieńczych wspomnień i pasji. Zawahała się. Ten chłopak mógłby być jej synem, ale jego profil był inny. Opisywał swoją pasję do retrotechnologii, kolekcjonowanie starych gier i miał w sobie coś, co przyciągnęło Annę. Wzięła głęboki oddech i drżącymi palcami napisała: „Hej, świetna koszulka, masz Commodore 64?” Po chwili wahania kliknęła „wyślij”. Czas zdawał się ciągnąć w nieskończoność. 5 minut, 10, 15. Anna już miała się poddać, gdy nagle telefon zabrzęczał. Cześć, tak, mam. A ty też jesteś fanką? Odpowiedź przyszła szybciej, niż się spodziewała. Rozmowa szybko nabrała tempa, a Anna dowiedziała się, że chłopak ma 22 lata i jest równie zafascynowany retro komputerami jak ona. Czy to możliwe? Zastanawiała się.
Czy kobieta po 40 może naprawdę znaleźć wspólny język z kimś o połowę młodszym? Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale poczuła, że jest gotowa zaryzykować. Kiedy wchodziła do kawiarni na spotkanie z Mateuszem, jej serce biło równie mocno jak tamtego dnia przy zakładaniu profilu. Była przekonana, że to będzie najbardziej niezręczna randka w jej życiu. Ale czy jeden mały gadżet z przeszłości może zmienić bieg wydarzeń? Anna miała się o tym wkrótce przekonać. Anna zauważyła Mateusza przy stoliku w głębi kawiarni. Wyglądał jeszcze młodziej niż na zdjęciach, co sprawiło, że poczuła się, jakby nie pasowała do tego miejsca ani do tej sytuacji. Co ja tutaj robię? Pomyślała, czując, jak narasta w niej napięcie. Ale wycofanie się nie wchodziło w grę. Zmuszając się do uśmiechu, ruszyła w jego kierunku. Cześć, jestem Anka, powiedziała, siadając przy stole. Mateusz uśmiechnął się szeroko, a jego entuzjazm niemal wybił ją z rytmu. Wow, wyglądasz super! Wykrzyknął z entuzjazmem. Anna zarumieniła się, zastanawiając, czy mówił to szczerze, czy po prostu był uprzejmy. Rozmowa rozpoczęła się z lekką niezręcznością, jakby oboje badali grunt pod nogami. Anna czuła się tak, jakby rozmawiała z synem koleżanki, co wywoływało u niej dziwne wrażenie. Ale wszystko się zmieniło, gdy Mateusz wspomniał o Commodore 64. Jego oczy zabłysły z entuzjazmu, gdy powiedział: Wiesz, że mam w domu działający model? Anna była zaskoczona. Wciągnęli się w rozmowę o starych grach, pikselowej grafice i dźwiękach z lat 80. Rozmawiając, oboje całkowicie zapomnieli o dzielących ich latach. Śmiali się jak dzieciaki, wspominając przeszłość, która dla Mateusza była fascynacją, a dla Anny żywym wspomnieniem. Nagle Mateusz sięgnął do plecaka z tajemniczym uśmiechem. Mam coś dla ciebie, powiedział, wyciągając starego Game Boya. Pamiętasz takie? Oczywiście, że pamiętała. Włączyli Tetrisa i grali, śmiejąc się beztrosko. Przyciągnęli uwagę innych klientów kawiarni, ale Annie to nie przeszkadzało. Po raz pierwszy od dawna czuła się młoda i wolna od wszelkich trosk. Ich radość przerwała kelnerka, która z uśmiechem zapytała: czy podać coś pani i pani synowi? Anna zamarła, czując, jak cała krew odpływa jej z twarzy. Ale Mateusz tylko się zaśmiał i odpowiedział: to moja dziewczyna. Słowa Mateusza odbiły się echem w głowie Anny. Dziewczyna? Ja? Myślała niemal w szoku. Cała sytuacja wydawała się tak absurdalna, że trudno było jej uwierzyć, że naprawdę ma miejsce. Po chwili Mateusz ponownie wciągnął ją w rozmowę o swojej kolekcji retrokomputerów, a ona zapomniała o wszystkim. Jego pasja i radość były tak zaraźliwe, że Anna poczuła dawno zapomniane podekscytowanie. Przy pożegnaniu Mateusz delikatnie ją przytulił.
To była najfajniejsza randka w moim życiu, powiedział z szerokim uśmiechem. Anna poczuła, że nie chce, aby ten wieczór tak szybko się skończył. Zanim zdążyła się zastanowić, co robi, z jej ust padły słowa. Może jeszcze wpadniesz na chwilę do mnie? Kilka dni później Mateusz zaprosił ją na imprezę ze swoimi znajomymi. Anna poczuła się jak nastolatka przygotowująca się na pierwszą randkę. Czy kobieta w jej wieku powinna w ogóle pojawiać się w klubie? Jeszcze nie wiedziała, że ta noc odmieni wszystko. Anna weszła do klubu i natychmiast poczuła się przytłoczona. Głośna muzyka wibrowała w jej piersi, a migoczące światła atakowały z każdej strony. Wokół niej tłoczyły się młode, piękne ciała, pełne energii i życia. W tym otoczeniu czuła się jak dinozaur, który przypadkiem znalazł się w zupełnie obcym świecie. Mateusz chwycił ją za rękę, prowadząc w stronę grupy swoich znajomych. Serce Anny waliło jak młot, a każde jego uderzenie było jak przypomnienie, jak bardzo różniła się od tych ludzi. Hej, poznajcie moją dziewczynę, Ankę, zawołał Mateusz z entuzjazmem. Anna poczuła na sobie ich spojrzenia. Szok, niedowierzanie, a może nawet obrzydzenie. Miała wrażenie, że ich myśli były wypisane na twarzach. Chciała zniknąć, zapaść się pod ziemię i uciec od tego wszystkiego. Starała się odnaleźć w tej sytuacji. Naprawdę próbowała. Kiwała głową w rytm muzyki, której nie rozumiała i udawała, że zna najnowsze hity. Nawet spróbowała tańczyć, choć czuła się przy tym niezgrabnie, jak kura próbująca wznieść się w powietrze. Pot spływał jej po plecach, a w głowie miała tylko jedną myśl. Czy ktoś mógłby tu włączyć wentylator? Najbardziej zaskakujące było jednak to, jak bardzo zaczęła się zmieniać. To nie Mateusz, ale ona sama dostrzegła w sobie coś nowego. Łapała się na tym, że przegląda trendy na TikToku, jakby próbowała nadążyć za młodym światem. Kobieta po 40, odkrywająca na nowo, jak czerpać radość z życia. Co się z nią działo? Może to był wpływ Mateusza, a może po prostu miłość, która nie znała granic? Minęły 2 miesiące od pierwszej randki Anny i Mateusza. Ich relacja rozkwitała z zaskakującą intensywnością, ale Anna wciąż czuła się rozdarta. Czy to, co tworzyli, miało jakikolwiek sens? Mateusz był młody, pełen energii i planów na przyszłość. A ona? Była sobą. Dojrzałą kobietą, która zastanawiała się, czy powinna pozwolić sobie na taką miłość. Pewnego dnia Mateusz, jakby nieświadomy jej wewnętrznych dylematów, rzucił radosnym tonem. Anka, jedźmy razem na wakacje. Anna zamarła. Wakacje? Razem?
Sama myśl o pokazaniu się z nim na plaży wywoływała u niej panikę. Co ludzie powiedzą? To pytanie nie dawało jej spokoju. A co z jej koleżankami? One już dawno uznały, że straciła zdrowy rozsądek. Anka, opamiętaj się, mówiły. To tylko zabawa dla niego. Wykorzysta cię i zostawi. Ale Anna zaczynała w to wątpić. Mateusz zmieniał się przy niej. Uczył się gotować, rozmawiał z nią na poważne tematy, a pewnego dnia przyłapała go, jak czytał książkę o związkach. To, co wydawało się jedynie zauroczeniem, nabierało głębszego znaczenia. Anna również się zmieniała. Czuła się młodsza niż kiedykolwiek wcześniej. Odważniej dobierała ubrania, założyła konto na TikToku, a jej pierwszy filmik zdobył 10 wyświetleń, z czego 9 należało do Mateusza. Ale to był początek, a ona czuła ekscytację, jakiej dawno nie doświadczyła. Pewnego wieczoru, siedząc razem na kanapie i oglądając głupi film, Mateusz niespodziewanie spojrzał jej w oczy. Wiesz, że cię kocham? Nie obchodzi mnie, co myślą inni, powiedział z pewnością w głosie. Anna poczuła, jak jej serce na chwilę przestaje bić. Miłość? On ją kochał? Ją? Łzy napłynęły jej do oczu, a myśli kłębiły się w głowie. Może to szaleństwo, ale czy miłość kiedykolwiek była w pełni racjonalna? W tym momencie zrozumiała coś ważnego. Ona również go kochała, po prostu i bezwarunkowo. Nie miało znaczenia, co powiedzą inni, ani co przyniesie przyszłość. Liczyło się tylko to, co czuła teraz. Czy to miało sens? Nie wiedziała. Czy to się uda? Nie miała pojęcia. Ale była gotowa walczyć o to, co się między nimi zrodziło. Czasem w życiu trzeba zaryzykować, żeby doświadczyć szczęścia. A ona była gotowa na tę szaloną przygodę. Kiedy zastanawiała się nad swoją sytuacją, nie mogła przestać myśleć, czy to był kryzys wieku średniego, czy prawdziwa miłość. Może jedno i drugie? Kto by pomyślał, że 45-letnia kobieta mogłaby zakochać się w 22-latku? To brzmiało jak kiepski scenariusz komedii romantycznej, a jednak było jej rzeczywistością. Anna nie wiedziała, co przyniesie jutro. Może Mateusz kiedyś zdecyduje, że woli kogoś młodszego. Może ona sama uzna, że różnica wieku jest zbyt duża. Ale teraz, w tej chwili, czuła się bardziej żywa niż kiedykolwiek wcześniej. Miłość naprawdę nie znała granic, ani wiekowych, ani technologicznych. Kto by pomyślał, że wszystko zaczęło się od starego Commodore 64? Czasem trzeba zaryzykować, by odnaleźć szczęście, a Anna była gotowa. Może to było szaleństwo, ale było jej szaleństwem i zamierzała czerpać z niego pełnymi garściami.